Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku, w kolejnym vlogmasie. O, ba, będę się szykowała tak, o, wiecie, jak co dzień. I włączyłam nagrywanie, dlatego że chciałam się właśnie z Wami przywitać, a dzisiaj mi jakoś szybko czas leci, bardzo, bardzo już jest po 10, ja nawet nie wiem, czy nie przed 11, bo dzisiaj dzień treningowy, a jak mam dzień treningowy, no to grubo ponad godzina mi schodzi, bo dzisiaj Marta zrobiła ten trening dzisiejszy był godzinkę na górę ciała i jeszcze 11, czy tam, już nie pamiętam, 10-11 minut na brzuch, więc no to jest sporo, jeszcze wiecie, jakieś krótkie rozciąganie, także grubo ponad godzinka to był sam trening, plus odkurzanie, ogarnianie i tak dalej, i tak dalej, więc zeszło mi, można Wam powiedzieć. Używam podkładu z Rimmela Lasting Finish 25 godzin i słuchajcie, chcę Wam o nim powiedzieć, dlatego że naprawdę ostatnio za każdym razem, kiedy ja miałam ten podkład na twarzy, było pytanie: Paula, co ty masz za podkład? Paula, co ty masz za podkład? Więc no musi wyglądać <laughs> dobrze, skoro tak zwracacie na niego uwagę, że są pytania, że są pytania. Ja sama jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. To jest taki bardzo fajny, lekki, dzienny podkład, który mimo tej lekkości daje fajne krycie. Także super. I pytałyście się też o kolorek. Ja mam go w kolorze 200 Soft Beige. Moja mama go używa cały czas, cały czas, cały czas, cały czas. No, także ja osobiście też muszę przyznać, że naprawdę ten podkład wygląda dobrze. I ogólnie ten kolorek 200 Soft Beige jest taki fajny, naturalny. Tyle, że teraz przy takich miesiącach, wiecie, jesienno-zimowych niestety troszkę za ciemny. Jakby on był odrobinę jaśniejszy, to by było po prostu super. To jest jedna warstwa, słuchajcie, wersja bez korektora. Także myślę, że naprawdę, naprawdę wygląda ładnie. No i dobra, dzisiaj ryzykuję i będę używała znowu tej paletki z Colourpop. Chcę zobaczyć, czy faktycznie to cienie mi wczoraj spowodowały to łzawienie oka. Znaczy, to nie było łzawienie oka, to było takie, wiecie, uczucie mokrego kącika zewnętrznego. I także chcę sprawdzić, bo później jak zmyłam tą dolną powiekę, ale dolną powiekę już sobie zrobiłam Anastazją, to nic się nie działo kompletnie. Także zobaczymy, czy to była kredka, czy...
Maja, no.
Także dzisiaj tak vloga zaczynam kosmetycznie.
Nie mogę znaleźć pędzelka. Zawsze mnie to denerwuje, wiecie, szukanie tych pędzli. Cholerka jasna. W tym gęszczu innych pędzli. Także zobaczymy, co mi tutaj wyjdzie dzisiaj makijażowo i mam nadzieję, że to nie te cienie, bo jeszcze chciałabym je używać. Chociaż może już nie powinnam, ale no szkoda. I wiecie co, właśnie to jest to... Ja troszeczkę teraz w ostatnim czasie już wyleczyłam się z kupowania nowych paletek. Tutaj Mateusz mi kupił ostatnio tą z Anastazji. Ja sama osobiście kupiłam sobie tą na promocji rossmannowskiej. A nie wiem po co, w ogóle nie użyłam jej jeszcze ani razu. Ale no dobra, no kupiłam sobie i już trudno, już o tym nie rozmawiaj. Wyleczyłam się z kupowania namiętnie paletek coraz to nowszych, dlatego że, słuchajcie, ja ich nie zużywam. I tak naprawdę, no kurczę, nawet malując się codziennie, ja nie jestem w stanie przez okres tutaj zalecany w ogóle, jaki to jest okres zalecany od momentu otwarcia? Ty, kurczę, nawet tutaj nie jest napisane, że na przykład, nie wiem, zużyć w ciągu 24 miesięcy, tak strzelam, po otwarciu, także zaraz sobie zajrzę na inną paletkę, ale w każdym razie, czekajcie, zajrzymy. Sprawdziłam Anastazję i Eveline, to jest 12 miesięcy, słuchajcie, od momentu otwarcia, żeby zużyć. To jest nierealne, po prostu nierealne, żeby jedna osoba zużyła, chyba że miałaby jedną, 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 jedyną paletkę, tak, to by zużyła na pewno, ale jeśli macie kilka paletek, no to jest nierealne, żeby zużyć całe te cienie, więc ja właśnie się wyleczyłam, bo tak naprawdę ja ze swojej kolekcji kilka palet musiałabym wyrzucić w tym momencie, a jakoś tak nie potrafię, nie mam sumienia ich wyrzucić i one są i tak troszeczkę moje ryzyko używania, ja sobie zdaję z tego sprawę. Dobrze, że ja nie mam jakichś takich, wiecie, mocno wrażliwych oczu, więc mogę sobie pozwolić na używanie cieni po powiedzmy dacie przydatności, czy nie wiem jak tam. To jest ogólnie, wiecie, to jest takie umowne. Najlepiej spożyć, najlepiej użyć, najlepiej, wiecie, i tak dalej, i tak dalej przed. To jest, wiecie, to nie jest nakaz, że musisz, a po 12 miesiącach nie możesz i koniec, kropka. No bo producent musi napisać, to musi być napisane, zaznaczone, ale tak naprawdę to jest wasza sprawa, czy wy będziecie... No to wejdź do łóżeczka i sięgnij. To jest tak naprawdę wasza sprawa, czy będziecie używać dalej tych rzeczy, czy nie. No. Także ja używam i przyznaję się do tego, że moje palety niektóre na pewno mają więcej niż 12 miesięcy od momentu otwarcia, więc No niestety, taka jest prawda. No i ciężko mi się z nimi rozstać, żeby je wyrzucić, chociaż już kilka musiałam i zrobiłam to. Więc no tak troszkę się wyleczyłam z tego namiętnego kupowania. Mimo że fajnie jest mieć więcej, mimo że fajnie jest testować nowości, to szkoda, no po prostu szkoda, bo to są pieniądze jakieś i to tak naprawdę liczymy się z tym, że wyrzucamy te pieniądze w błoto, po części, no. Taka jest prawda, moi drodzy, więc
Mama. Mama.
<laughs> dlatego też ja troszkę się wyleczyłam.
Mama.
<laughs> Korektor to dzisiaj Catrice, tak jak wczoraj. Ja go po prostu po zapachu bym poznała wszędzie. On ma taki specyficzny zapach, ale ładny. Bardzo lubię ten zapach. Dlatego też dzisiaj go nakładam. Wczoraj go nakładałam, on daje naprawdę fajny efekt. Wiecie, to jest... Co tam masz? Dinozaura? <gasps> Przyniosłeś znowu tego dinusia, więc daje fajny efekt, ja go bardzo lubię. To nie jest jakiś, wiecie, szał, wiecie, mocne krycie i tak dalej, ale ładnie zachowuje się tutaj pod okiem.
Mama.
Naś uwielbia dinozaury. To jest druga miłość po traktorach. Kalendarz! Pięknie obiad zjedzony, to kalendarz.
Chodźcie po kalendarz szybko!
Szybciutko. <laughs> Ignaś, taniec szczęścia. O, podkowa na szczęście.
Jaka piękna. Ale śliczna. Jedziemy odebrać auto. W końcu. W końcu, po 5 tygodniach. Znaczy w sumie mechanika był 1,5 tygodnia. Było auto, ale ogółem 5 tygodni. Tata myje szybę. Bo jest brudna, wiesz?
Nie.
Aha.
Ja.
Naleśniki i ja ostatnio do naleśników dodaję budyń. Ja akurat miałam chyba waniliowy albo śmietankowy, już nawet nie wiem, ale obojętnie jaki tam lubicie, waniliowy czy śmietankowy. Troszkę proszku do pieczenia, normalnie jajko, tam jest mąka, zaraz będę dawała. I one pachną bajecznie i dodatkowo mają fajniejszy smak i są takie, mimo że tej samej grubości piekę, jak zawsze, to są takie lekko bardziej pulchne. Także Wam polecam taki patent, jak jeszcze nie robiłyście nigdy z budyniem waniliowym czy śmietankowym, jak tam lubicie. Co będziesz robił?
To. To.
Będziesz mieszał?
To.
Mama zaraz mikserem będzie miksowała, wiesz?
Nie.
No, tak. Będziesz robił am?
Dzień drugi. Dzisiaj zakończę sobie w sumie za jakąś chwilę tego vlogmasa, bo już wczoraj nie ogarnęłam się. Powiem wam, że jakoś tak łączę się z Kasią Siarką, bo wczoraj nadrabiałam jej vlogi, vlogmasy chyba z 5 ostatnich vlogmasów, bo powiem wam, że naprawdę ja mam bardzo mało czasu na to. I postanowiłam sobie właśnie, że wczorajszy wieczór nie oglądam żadnego filmu, tylko nadrobię Kasi vlogmasy. Kasia nie nagrywa długich vlogmasów, więc nadrobiłam wszystkie i tam właśnie Kasia też się skarżyła na jakiś brak motywacji, brak weny, jakieś takie ciężkie dni ostatnio. Ja wam muszę się przyznać, że mimo tego, że gdzieś tam ja tutaj wiecie, we vlogach do was mówię i gdzieś tam staram się nakręcić tą pozytywną energią, to ja mam też ostatnio naprawdę taki spadek mocy, spadek energii, a dzisiaj to już w ogóle odczuwam to na maksa. Także Kasiu, łączę się z tobą, nie wiem czy oglądasz, ale ogólnie jak coś to wspieram mocno i łączę się z tobą, bo u mnie też jakieś takie dziwne dni i w sumie u mnie troszeczkę stresu i u mnie jak są takie dni, gdzie naprawdę jest stres, ale taki, wiecie, nie jakiś taki, tylko taki trochę większy stres, to zawsze to odbija się na moim, wiecie, na moim takim fizycznym, fizycznej sile i ja tak to wszystkie wskaźniki moje spadają w dół. Ja się staram, wiecie, jakoś tak motywować i staram się iść do przodu, nie zastanawiać się, nie zagłębiać, ale czasami po prostu, no czasami się nie da, czasami gdzieś tam te myśli mimo wszystko wracają do głowy i człowiek, i co człowiek myśli. No a słuchajcie, przyszedł do mnie ten statyw do telefonu i ogólnie powiem wam, myślałam, że on będzie mniejszy. Tam było napisane, że po złożeniu ma 25 cm. No być może w sumie, bo bez tej części. To ta część była ogólnie w zestawie jako gratis. Sprężynkowa, coś, sprężynkowy uchwyt czy coś takiego. No więc do tego momentu ten statyw niby 25 cm, ale wydaje mi się, że większy jest. Chyba, że liczyli dotąd, nie wiem. Albo nóżki same. W każdym razie myślałam, że będzie troszkę mniejszy. No i on jest, wiecie, taki, że jego się dopasowuje do różnych kształtów, tak wiecie, możecie podnosić, te kulki są tutaj po to, żeby... Fajnie jest, bo trzeba troszeczkę przycisnąć, żeby to ogarnąć, złożyć i w ogóle. O, Widzicie, na tej zasadzie. Fajne, dlatego że no mam nadzieję, że szybko się te kulki jakoś nie wyrobią. Nie umiem jedną ręką tego ogarnąć tak do końca. O, w każdym razie, no, na Allegro. Co masz? Herbaty chcesz? Dobrze, już ci robię. No i na Allegro za 20 zł, 19,90 plus przesyłka, także jaki by nie był, to zawsze statywik. I jeszcze powiem wam, że Ignaś kicha i ja też coś zaczęłam kichać, ale mnie swędzi w nosie, tak jakby trochę coś alergicznego, a on nie wiem, już chyba odkąd wstaliśmy to z 5 czy 6 razy kichnął, także mam nadzieję, że nie znowu jakiś wirus katarowy, bo <laughs> normalnie masakra.
O nie nie ma tu.
U nas od sierpnia, w sierpniu był katar, sierpień katar, wrzesień był katar, październik był katar, no w listopadzie była przerwa,
Nie.
nie, też był katar. Też był katar, tak, był katar, więc w grudniu też wypada, żeby był katar, nie? <laughs> I to najlepiej na same święta, no bo jakże inaczej. Więc nie wiem, już chyba może dzisiaj mu podam ten jakiś syrop w czasie jakiejś infekcji i tak dalej. Ostatnio pyrosal bierzemy, także może już mu dam coś tam, żeby...
O nie ma tu mama. Mama jest tata nie ma.
Nie ma czego?
Tak, tu.
Nie wiem, co szukasz.
Tak.
Nie wiem, kochanie.
Ini kan papa ke?
Także chyba już mu dzisiaj podam, żeby wiecie, jak coś to żeby zatrzymać. No, więc powiem wam, że no, co ja mogę powiedzieć, komentować. Ignaś sobie zażyczyły herbatę, więc robię mu herbatkę i nie wiem, jak ja się dzisiaj ogarnę. Najchętniej to bym tak usiadła na narożniku, przykryła się kocem i nie wstawała w ogóle, bo powiem wam, że dzisiaj w nocy nie spałam od 2 do po 5. I obudziłam się z takim bólem brzucha, ale takim bólem, wiecie, jakby ktoś was ścisnął za żołądek i trochę wam jelit przygniatał. I takie właśnie taki ściskający ból, nawet bólem tego nie nazwała, bo to nie było na poziomie bólu, ale taki dyskomfort, takie ściśnięcie po prostu tam. I przy każdym gdzieś tam, wiecie, napięciu mięśni było to jeszcze gorzej czuć. No i w sumie też czułam się głodna, nawet zjadłam o 3 w nocy kromkę chleba, bo myślałam, że już to może z głodu. Niby troszeczkę zaczęło mnie puszczać. I już zaczęłam gdzieś tam przysypiać, to Ignaś się obudził i on też nie spał z 2 godziny. A wstał o 7:30, także na pewno dzisiaj pójdzie na drzemkę. No i ja w tym czasie też, już mamusia robi. I ja w tym czasie też trochę, no może się położę i w ogóle, także może też się zdrzemnę, troszeczkę doładuję baterię. Więc powiem wam, że dzisiaj ciężko się zaczyna ten dzień. No a ja się z wami będę z wami kończyła vloga, także tak dzisiaj zakończenie mało. Jest, tak, ja wiem. Już mamusia idzie, okej? Także tak.
Ale czasami jest taki spadek mocy. Herbatkę, tak, spadek. Odkręć tam ze słoiczka, w słoiczku jest herbata. No, dobra, kochani, także tyle. To jest taki po prostu ciężki początek. Na pewno później będzie lepiej. Tak sobie muszę mówić, powtarzać, bo tak często mam tak, że tak ciężko mi się zaczyna dzień. Znaczy często mam tak, jak się źle czuję, że jest ciężko rano, z samego rana, jak wstałam, muszę wstać, zanim, wiecie, za coś się zabiorę i w ogóle, a później jakoś tak w ciągu dnia się człowiek rozbudzi, pobudzi i ta energia wraca mimo jakiegoś zmęczenia i tak dalej, więc liczę, że teraz dzisiaj też tak będzie. No, także kończę tego vloga, a myślę, że zacznę też nagrywać dzisiaj kolejnego. Może jak troszeczkę bardziej się ogarnę i taka będę bardziej pobudzona do życia, chociaż wiecie, no nie ma co tutaj ukrywać i ściemniać, że zawsze jest pięknie, ładnie i po prostu człowiek tryska energią, bo życie nie jest usłane różami i nie każdy ma różowe okulary na nosie. Ja raczej mam takie, wiecie, wszystko realistycznie, do wszystkiego podchodzę tak, wiecie, realnie.
Mama nie ma tak.
Nie ma.
Mama nie ma tak. Tak.
I tam jest woda.
Mama.
No także Ignaś jedną herbatę się tam wrzuca. No, także Ignaś zaparzył sobie sam herbatę. <laughs> Ile będzie czekał na matkę.
Mama.
Także słuchajcie, no mimo, wiecie, jakichś takich gorszych dni, no to patrząc na tego człowieka i czasami na jego zachowanie, to po prostu, no sama gęba się cieszy, sama się gęba cieszy. <laughs> Także no my się żegnamy. On sobie, a będziesz lał sobie herbatę? Mhm. <laughs> Co to jest? Co tam jest? Picie, tak? Herbata? Tu jest herbata, dobra. Także my się z wami żegnamy.
Mama,
Wodę?
tak.
Nie, ja już ci wody na pewno nie daję. Masz tu herbatę, tu herbatę i tu. Koniec. <laughs> Także buziaczki, trzymajcie się i do następnego.
Mama, tak jest tu.
Pa!